Większość kobiet się do tego nie przyzna, ale zdecydowana większość z nich chce mężczyznę, który będzie potrafił ustawić je do pionu. Nie agresją. O nie, nie, nie o to tutaj chodzi. Mężczyznę, który posiada w sobie dominujące cechy osobowości. Dlaczego kobiety się do tego nie przyznają? Otóż nie przyznają się do tego, gdyż to nie brzmi za dobrze na papierze. Kobieta ma bardzo wrażliwe ego i ona nie chce czuć się uniżona, przyznając się do czegoś takiego, ale w środku tak naprawdę tego pragnie. Niejednokrotnie słyszałem od kobiet, z którymi się spotykałem, że ich poprzedni faceci byli zbyt ulegli, nie potrafili się postawić, nie potrafili powiedzieć im nie i dlatego one straciły zaangażowanie, dlatego straciły pociąg i szacunek, więc przestań słuchać wszystkiego, co mówią tobie kobiety, zrozum ich naturę i działaj w zgodzie z tym, jak na kobiety należy oddziaływać. Co nie oznacza, że ty masz je źle traktować, żebyś mnie tutaj źle nie zrozumiał. A jeżeli chcesz, abym wsparł Ciebie kompleksowo w tym temacie, napisz do mnie maila. Pozdrawiam.